Dzień dobry Państwu, Adam Rak. Witam serdecznie w czwartek 2 kwietnia. Witam w niecodziennym otoczeniu. Witam z mojego mieszkania. Home office, no cóż, wkracza również i do Comparic 24 TV, ale to nie zmienia faktu, że dzień rozpoczynamy oczywiście od przeglądu kalendarza makroekonomicznego dostępnego na stronie www.comparic.pl. I od czasu do czasu będę rzucał okiem na ten większy monitor, który w tym momencie i Państwo powinni widzieć. Przede wszystkim warto, czy zwrócić uwagę warto na wskaźnik ubóstwa społecznego. To są pierwsze ważne dane prosto z Wielkiej Brytanii. Dane nieco lepsze niż się tego spodziewano. Wskaźnik ubóstwa społecznego nie jest najważniejszym wskaźnikiem. Mimo wszystko warto o nim pamiętać. Sam funt dziś delikatnie zyskuje względem dolara amerykańskiego, względem złotówki. Zaraz zobaczymy, jak się sytuacja kształtuje, ale zanim jeszcze to patrzymy na to, co w kalendarzu. A w kalendarzu całkiem sporo, już o godzinie 10:30 wskaźnik PMI dla sektora budowlanego w Wielkiej Brytanii. Ten wskaźnik powinien, podobnie jak w przypadku wczorajszych PMI, być jednym z głównych raportów dzisiejszego przedpołudnia. O godzinie 11 wskaźnik PPI z strefy euro i na ten wskaźnik również zwróciłbym uwagę. Mimo wszystko będziemy czekać oczywiście na Stany Zjednoczone już o godzinie 14:30. Zadeklarowani wstępni bezrobotni i ten raport po tym zeszłotygodniowym raporcie budzi emocje. 3,5 miliona nowych bezrobotnych, nowo złożonych wniosków o zasiłek dla bezrobotnych. To rozpala emocje wszystkich inwestorów. Zobaczymy, czy rzeczywiście 3,5 miliona będzie tych wniosków złożonych, czy trochę więcej. O tym będę mówił już w kolejnym programie. Po godzinie 14:30 zwracać uwagę będziemy również na dane z Kanady. No cóż, po godzinie 14:30, o godzinie 14:30 również dane z Kanady, bilans handlowy za luty. Natomiast im dalej, im bliżej wieczora, tym ta aktywność inwestorów również powinna spadać ze względu na to, że kalendarz makroekonomiczny będzie coraz bardziej pusty. O godzinie 16 zamówienia fabryk, to są dane za luty, więc dane jeszcze sprzed epidemii koronawirusa w Stanach Zjednoczonych. Mimo wszystko zwracam uwagę właśnie i na te dane. A jak się kształtuje sytuacja, na rynku? O tym już w tej chwili. Patrzymy na euro złotego, 4,58 zł groszy, niemal 4,59 i wczorajsza sesja była jedną z najbardziej byczych ostatnio sesji. Jeżeli patrzymy na to, co działo się w trakcie wczorajszego dnia na euro złotym, 0,86% na plusie, to jest całkiem sporo. Przetestowaliśmy okolice 4,60 zł, okolice ważne ze względu przede wszystkim na psychologiczny opór znajdujący się w tym miejscu. Mimo wszystko zwróciłbym uwagę na okolice 4,63 zł, a de facto 4,6350. Tam są ostatnie szczyty z końcówki marca. Natomiast jeżeli chodzi o najbliższe wsparcie, no tutaj również nie jest zbyt kolorowo, bowiem znajduje się ono dopiero w okolicy 4,51 zł. I te dwa poziomy w tym momencie powinny być najważniejsze. Oczywiście wczorajsze maksimum jako ten poziom intraday, poziom po przekroczeniu którego warto obserwować nieco uważniej euro i być może warto wejść w długie pozycje, bowiem no cóż, ten trend wzrostowy, który de facto rozpoczął się na początku marca, wydaje się być kontynuowany po tej delikatnej, choć dynamicznej korekcie. Powracamy do wzrostów na euro złotym. Jak to wygląda w przypadku funta brytyjskiego? O funcie już nieco było, a no cóż, funt po wczorajszej sesji, która również była mocno zmienna, funt zakończył sesję w rejonie 5,18 zł. Dziś już mamy 5,20 zł i no cóż, nowe szczyty. Nowe szczyty w tym momencie pozostają, czy stare szczyty pozostają w tym momencie najważniejszym poziomem wsparcia 5,15 zł. Natomiast aby określić tutaj potencjalny zasięg ruchu wzrostowego, <laughs> musimy przejść na wykres tygodniowy. Tak wysoko się znajdujemy, tak wysoko znajdowaliśmy się dopiero w styczniu 2017 roku, więc widać siłę funta, a właściwie widać słabość złotówki. Jeżeli chodzi o najbliższy poziom oporu, to celowałbym raczej w okolice 5,35 zł. Jest to nie tylko poziom psychologiczny równy, ale również poziom tego szczytu. Ja wiem, że ten szczyt de facto wypada aż 5 groszy wyżej, natomiast mimo wszystko można tutaj sobie przeciągnąć nieco dalej, dotknąć jeszcze tego testu z 11 lipca 2016 roku. Okolice 5,35 zł wydają się być całkiem odpowiednie. A frank szwajcarski? Frank szwajcarski, podobnie jak w przypadku pozostałych walut, wczoraj mocno zwyżkował. Mocno o niemal 1%. To zasługa głównie słabszej złotówki.
ale również i frank szwajcarski był nieco silniejszy względem większości walut. Natomiast dzisiejszy dzień rozpoczynamy od spadków. Spadków delikatnych 16-17% i testu okolicy 4,33 zł. Podobnie jak w przypadku euro na okolice 4,24 zł, 4,24,50, czyli te ostatnie dołki z końcówki marca będą traktowane jako wsparcie, natomiast jako opór okolice szczytów z 23 marca 4,38 zł 60, 4,3860 wydaje się całkiem odległe, natomiast podobnie jak w przypadku euro, również i tutaj mieliśmy do czynienia z krótką, lecz dynamiczną korektą. Ta korekta wyraźnie się już zakończyła. No i jeżeli tutaj nie pojawią się byki, jeżeli nie pojawi się wzmożony popyt na polskiego złotego, wówczas wydaje się, że kontynuacja trendu wzrostowego jest tylko i wyłącznie kwestią czasu. Więc zbrójmy się w cierpliwość, frank coraz droższy. A jak to wygląda w przypadku dolara amerykańskiego, jednej z najsilniejszych ostatnio walut? Również i tutaj wczorajsza sesja była mocno, mocno zwyżkowa, 1,5% powyżej kreski, to robi wrażenie. Natomiast dzień kolejny, czwartkowy dzień rozpoczynamy, podobnie jak w przypadku franka szwajcarskiego, od delikatnych spadków. 4,18 zł, de facto 4,19 zł. Przetestowaliśmy w trakcie sesji azjatyckiej okolice 4,20 zł i ten poziom, jako ten równy poziom, psychologiczny poziom oporu również może być obserwowany przez Państwa. Natomiast mimo wszystko w nieco szerszym kontekście oczekiwałbym, czy właściwie obserwowałbym te dwa poziomy. Od dołu 4,07 zł, od góry 4,29 zł, niemal 4,30 zł. Te dwa poziomy w tym momencie stanowią najważniejsze poziomy wsparcia, najważniejsze poziomy oporu. No i cóż, czekamy na test któregokolwiek z nich. Wydaje się, że no cóż, słabość złotówki powraca i za dolara amerykańskiego już niedługo będziemy płacić powyżej 4,20 zł. A z czym to jest związane, do czego to doprowadzi i właściwie jakie są początki nowego trendu, o tym już za chwilę to warto wiedzieć.